Ej!
Siemanko, w dzisiejszym odcinku gramy w grze.
O!
Ej!
Jaki zombie tryb? Nie! To jest nowa mapka.
Słuchajcie, ten odcinek dzisiaj będzie komiczny i nieogarnięty. Gramy...
Tak, ale tu, ej, tu szyby się nie wybijają. Jak ja będę miał cię...
Co jest?
Patrz!
Gramy w nowy tryb i gramy po ilu?
Ej!
3, 4 miesiącach? Kiedy my ostatni raz graliśmy?
Pewnie tak, bo pewnie w wakacje, tak jeszcze tak, no 4 miesiące temu dosłownie. Ej, ale szyby, ja tu szyb nie mogę. Ej, poczekaj.
Siema babcia!
Ej, patrz na to, patrz na to, patrz na to, próbuję rozbić szybę.
No i no nie będzie.
Poważnie. A daj mi kopnąć, daj mi cię kopnąć.
Ej, czekaj, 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 no właśnie, zobaczę, jak kopniesz mnie.
Mogę cię kopnąć? A czy da się... Ej, poczekaj, czy da się drzwi wybić?
No mi to!
<laughs>
Co jest?
Ale zajebiście. A przez okno?
Nie!
<laughs> Dobra, idę wziąć leki.
Ej!
Co to jest?
Ale to jest fajne!
Ej, a ty gdzie masz ty? Poczekaj, a daj mi wyszukać, czy ty masz, czy będziesz miał gdzieś tutaj w ogóle granaty jakiekolwiek?
Kill your grandmother. No, robię to.
Ty masz Kill Your Grandmother, a ja muszę wziąć leki. Poczekaj, które leki? A tamte leki mam wziąć. Ty.
Babciu, nie wiesz żadnych leków.
Idę brać leki.
Poczekaj, dziadek kiedy przyszedł.
Okej, okej. I te leki też mam wziąć, tak?
Ja nie jestem ciekaw.
Czemu ja mam? Patrz, ile ja mam życia!
No ej! To co jeszcze raz robię, okej?
<laughs> Czemu mi się życie po... Oh, I'm very a little angry.
A nie, nie tak.
I need to cool off. Go lock the front door. Czy ja mam zamknąć drzwi? Czy jak ja biegam w ogóle?
A właśnie, słuchaj, babciu, co za nowe mieszkanko se kupiłaś? Z emerytury.
Co ja za dźwięki wydaję?
Nie. Ile ty masz tego HP? Halo!
Czy ja mam 500, 486?
153 that page looks light angry.
Czy to ja tak warczę?
No tak, jeszcze czego.
Słyszysz te dźwięki?
Ej, ja mam jakieś wenty do zwiedzenia, zwiedzam wenty. Uwaga, zwiedzam wenty.
Co? Ja nie wierzę, co tu się odwala.
I no.
Ja specjalnie nie mam dźwięku wyciszonego w tej grze, żeby słyszeć to po prostu, co się dzieje.
Ja nie wiem, czy nie będzie za głośna u mnie gra.
Trudno, jak nie... Dobra.
Zobaczymy, czy te... Czy mogę, bo mam chyba granata, babciu.
Ale co ja mam zrobić? A! Dobra, ja mam wziąć klucz czerwony, żeby zamknąć drzwi.
I tak są zamknięte.
Okej, dobra. Nie są, bo chodzi tą bramę przednią mam zamknąć.
A.
Następną grę gramy tak, że ja będę wnuczkiem, bo naprawdę chcę wiedzieć to. Co i co się dzieje? <laughs>
Ej, ja widzę, co ty robisz. Ja widzę twoje zadania.
Co?
Ja widzę twoje zadania.
Widzisz mój stan? A ty, gdzie ty jesteś w ogóle?
Babciu, standardowo.
A ty <laughs> masz tu...
Standardowo.
A wiesz, że ty nie jesteś w stanie mnie zabić?
Co? Jakim cudem to mam cię tu zabić? Halo!
I właśnie nie ma, jesteś w stanie mnie zabić. Co się dzieje? Jezus Maria, jak to się... Nie, jak to się baguje, Boże. Ty, ile ja mam energii? 140! Nie, nie wierzę, co to są za leki. Dobra, ja mam zamknąć tutaj te drzwi.
Halo! Ej,
O! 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 Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? O!
Nie! Nie! Zostaw mnie! Babcia! Zostaw mnie! Szybko!
Co się z tobą dzieje?
Na dół!
Gdzie ty jesteś?
Babciu, zostaw mnie!
<laughs> Ty, ja mogę ci tu... Co ja mogę? Nie, nie wierzę. Ja mogę brać tu meble i cię nimi rzucać? Ty, ja nie wiedziałem tego nigdy. A ty, ja mogę tu wejść. I'm very angry. Take your anger. A, czy ja mam się wyżyć na tobie?
Od kiedy? Ja myślałem, że ty nie możesz tu wejść! Co jest? No nie!
<laughs> I'm still very angry. Dobra, daj mi się ciebie uderzyć. Ja nie będę cię już bił, tylko ja...
Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie, no nie!
Ty...
Co się dzieje?
A i ty, to jakie masz ty teraz zadanie?
Nie wiem, jakieś klucze zbieram.
Okej. Ty klucze zbierasz.
Jakieś te półki do przeszukania.
A, ty masz to samo zadanie, co miałeś kiedyś w Zombie Tryb. Dobra, nie, ja cię nie uderzam. Ja chcę tylko zobaczyć, co się dzieje, jak ja cię uderzę. <laughs> Ty gdzie ty znikłeś?
Ała! Mój kark! Babciu, jestem tuż za tobą.
Gdzie? Ty, u mnie byłeś w podłodze. Naprawdę. Nie, co się...
Dobra, koniec tego. Jeszcze mi robią ten.
Ale ty, tutaj babcia ma naprawdę taką przewagę.
Chwila. Siema. Ej, zatrzymałem na chwilę grę, co nie?
Co? Ty, a ty jesteś w stanie... Ej, ty jesteś w stanie stąd wyjść w ogóle?
Ej, zatrzymałem na chwilę grę i nagle słyszę, że coś jebło.
A tak...
Co to było? Czemu ja nic nie mam w tej skrzynce?
To by...
No jakie oszustwo! A nie. Ej, granat mi wszystko.
Ej, ty masz tutaj te wenty i ty w tych wentach...
Ej, babcia!
Wiesz, że i tak nie jesteś w stanie...
Spadła.
Ej, co?
Ja cię nienawidzę.
Nie, nie wierzę. Nie, nie wierzę. A dobra, już myślałem, że się zbugowałem.
Ja idę do domu.
A wiesz, że w ogóle jakbym się zbugował, to byłby remis? Bo ty nie jesteś i tak w stanie mnie zabić. Te twoje wszystkie granaty... O, ty jesteś tu, dobra, ja cię rzucę teraz.
No ej, ja cię tu nie mogę zabić, autentycznie.
Ty nie jesteś w stanie, bo to nawet te wszystkie te granaty jak wykorzystasz, ja jeszcze dodatkowo tylko chciałem ci powiedzieć, że ja mam leki, także...
No co to jest za oszustwo, co? Babcia jeszcze ma leki?
Ty jesteś w stanie mnie pokonać tylko jedną rzeczą, bo ty masz podobne zadanie, co masz w zombie tryb chyba, co nie?
No chyba tak, jeśli coś mam, że jakiś klucz
Ty masz przeszukać te pudełka, tak?
Płoki, no. Nie, ona to jest!
O, super.
Na pomoc! Na pomoc!
Ja nie wierzę, co to jest. Ja nie wierzę.
Policja, babcia mnie bije! Ale ona mnie bije, to nie zrobisz to co?
Co to jest? Co to jest?
Ej, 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 jestem ciekaw, co by się stało, gdyby ktoś na policję zadzwonił.
O, ty, patrz, patrz, patrz. Czy ja mogę wywalić te drzwi? Czy ja mogę rozwalić te drzwi? Nie wiem. Co? Co się stało? Ty, ja drzwi wyważyłem, co?
Nie, nie gadaj!
Ty,
Idę to sprawdzić.
ja drzwi z zawiasów wywalam. Co się dzieje? Ty, ja się zrespiłem! Ty, gdzie się ja zrespiłem?
Ej, jak mam wtedy wyjść?
Ty, ja jestem teraz, ty, ja jestem, ty, ja mogę telewizor wziąć.
Nie. Ej, jestem ciekaw, co by się stało, gdyby ktoś zadzwonił naprawdę na policję.
Nie, ja zniszczę ten dom, ja zniszczę ten dom normalnie.
Ej, ej, co będzie stać?
Ten tryb jest zarąbisty.
Słuchaj, takie zgłoszenie na policję. Halo, policja, babcia rzuca mnie meblami. Czy mam prawo użyć granata? Skąd masz granat? A, bo dziadku został. Dziadek w wojsku, dziadek umarł. Babcia zjadła dziadka. Babciu, trzyma. 2-0.
Nie, ten tryb jest zarąbisty, naprawdę.
Ej, gdzie ja mam ostatnią skrzynkę? Halo. Bo wszystkie...
Ty masz skrzynki, nie wiem gdzie.
To są leki jakieś.
Jo, tak, to są leki, one jeszcze mi dają HP.
A już ma mało HP, 422 HP.
Wnuczku, ja tu mam taki ładny telewizor.
Nie, to dobra. Ratunku, na pomoc.
Ty, a ci to, szkoda, że...
Na pomoc.
Kurde, szkoda, że ci to nie zabiera HP jakby, jak ja cię rzucam telewizorem i w ogóle, to ci to nie zabiera HP. Dobra, wezmę sobie leki.
Babciu, a to nie był telewizor od moich rodziców na święta?
A trudno.
Co to się mówi? A nie, dobra, to ten na górze, już poznaję.
Ty, a w ogóle...
Osobiście go kupowałam jeszcze mu. Co ja zrobiłem?
Kurde, nie trafiłem.
A jak mocno są te ściany i ten obraz, to się nie zniszczył.
I te okna, że się nie zbijają.
Pancerne okna. Jeśli granat nie wywali, to są pancerne okna.
Szczerze to mogą, nie w sensie jak babci Kopniak nie rozwalił tych okien, no to tym bardziej granat tego nie zrobi. Czemu ja jestem tak wolny?
No jak to?
Ty, ja chodzę w miejscu prawie.
Okej, dobra.
Gdzie ty jesteś? Ty, ja nie, ja teraz wyważę tu.
Ja jestem na górze, przy telewizorze.
No kurde, chciałbym. No super. Nie, bo ja chcę ci.
Ej, ja mam pytanie, widzisz mnie? Nie widzisz mnie?
Nie, nie widzę, bo jestem na górze. Ty, ja jestem na górze, to ja cię nie widzę na pewno. Dobra, teraz idę na dół.
Ratunku, na pomoc! Samochody! Jak ja mam tu przejść?
Co się stało? Gdzie?
Break the window. In... Co?
Co się dzieje? Co się dzieje?
Okej, break the window, czyli zniszcz okno?
Dawaj.
Ej, oh, and hit the car front.
Ty, ile ja mam energii? Nie, nie wierzę, co się tu odwala?
Ej, jak ja mam wejść do samochodu?
Jak do samochodu?
Ja mam wejść do samochodu. Powiedziałem, no co za babcia, kartę dziada wywaliłaś.
Jeszcze nie wygrałem! Jeszcze nie wygrałem! Ile ty masz życia?
Nie wiem, ja muszę jakieś okno wywalić do samochodu.
Ty chyba masz uderzyć te samochody, nie wiem.
A, już rozumiem, co ja mam tu zrobić.
<laughs> Ta gra jest zepsuta.
Ej, ja słyszę te dźwięki takie.
Tak, dosłownie, ja tak warczę dziwnie. Czemu ja już nie mogę wziąć tych? A mogę wziąć jeszcze te.
Nie! Nie! Nie!
A i wygrałem!